Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z kolejnym odcinkiem z multiplayera. Słuchajcie, pomyślałem, że zagramy sobie dwie gry na e, wojnie naziemnej. Wojna naziemna to jest e, po prostu duża, na dużą skalę bitwa, chyba na sześćdziesiąt cztery osoby, po trzydzieści dwa w teamie. I sobie pomyślałem, że możemy sobie wziąć Kara, bo tak miałem w sumie potestować, czy on zabija w rzeczywistości na takie dalekie zasięgi, więc nie będę mu żadnych dodatków dawał, może tylko na szybkość coś mu dam. Ja też chyba za dużo odblokowanego nie mam na niego, ale zobaczymy, jak to wygląda, nie? Jak widzicie, tu są mapy z Warzone'a, można powiedzieć, że się troszeczkę poleniuszkowali i tak zrobili właśnie, że te mapy z... Tego nie będę dodawał, z... Kurde bele, no z czego? Z właśnie ty, tej wojny naziemnej, która wygląda to w sumie jak Battlefield, nie? Zostały dodane do Warzone'a. Zobaczymy, jak tym karem mi pójdzie. Jestem bardzo ciekaw. O, tam był przeciwnik. Jak widzicie, nawet samochody są. Jeszcze dobrze by było umieć strzelać dozo. To jest też taka ważna sprawa. W ogóle, jeżeli jesteś nowy na kanale, to witam cię bardzo serdecznie. Co tam u ciebie? Mam nadzieję, że dobrze. Zapraszam cię do subskrybowania, zostawienia łapki w górę, odwiedzenia Facebooka i Discorda. Na Discordzie sobie gramy. Kurde bele z widzami, wlatuje to na kanał, także jest fajnie, jest fajnie. No i co? I kurde... O, halo, dzień dobry. O, naucz się strzelać, dozo. Przez dym go nie widziałem trochę. No dobrze, niech będzie. Trzeba było zostać na karze i, i karem w niego strzelać. To bym... Co ty tu stoisz tak, ziomeczku? Co ty tu kampisz? Hedzik. Niestety nie mogę tu zobaczyć za bardzo, ile metrów mam do... O, halo! Jaki tu Ghost Rider wyleciał na mnie, płonący. No dobrze. A kolega już sobie umarł, tam co tam stał. Jeżeli się zastanawiacie, co to takiego białego na mapie, to jest to nie trotyl, tylko... Jezu, jak to się nazywa? E, kurde. Termit, właśnie. Nie termit, tylko biały fosfor. O, dokładnie tak. To jest biały fosfor zrzucony z nalotu i, i przeciwnicy się duszą, jak nim oddychu-, oddychają i dostają chyba obrażenia. Tu przeciwnik gdzieś jest, kolego? A jest rzeczywiście, już go nie ma. No nie wiem. I jak to by miało wyjść tym karem? No właśnie problem kara jest taki, że ten opad kuli u niego jest bardzo widoczny na dłuższe zasięgi, więc nawet jeżeli zabija nawet y, jednym strzałem w głowę, kurde, opad kuli sprawia, że to jest problematyczne dosyć w ogóle trafić. No teraz to w ogóle go nie trafiłem.
O, także tak to bywa. No bez lufy snajpers-, bez celownika snajperskiego jestem, także powiedzmy, że sobie wybaczam takie błędy. Pasażer pojazdu. Dobra, myślę, że możemy sobie tu wysiąść. Tym bardziej, że tu jest jakiś znajomek, już go nie ma, dobrze. Już go nie ma. Wchodzenie do budynku z karem to nie jest dobry pomysł, to prawda. Dozo, dlaczego to robisz w takim razie? No nie wiem, może wejdę na dach i będzie w sumie spoko. O, siema, no to mój. I tu też mój. Co oni tu robią? Czemu nie wchodzicie na górę? Boicie się jednego? Helikopter, spoko. Nie wiem, czy nie mamy cheatera w drużynie, bo ma trzydzieści siedem zabójstw. Sam jeden, więc wydaje mi się, że to jest cheat jakiś. Prawdopodobnie tak jest, co jest dosyć przykre. No ale tak to jest, jak Activision nie chce dać pieniędzy na anti-cheata i woli swojego gównianego stosować. No nie wiem, czy wiecie, właśnie to tak wygląda, że chyba Blizzard z Activision po prostu mają swojego anti-cheata i nie chcą go zmieniać z tego względu, że wiecie, implementacja czyjegoś anti-cheata no kosztuje pieniądze po prostu. I nie chcą, Activision z racji, że jest strasznie greedy i każdemu może wyrwać ostatniego grosza z portfela, z tyłu, dobra, spoko, nie ma sprawy. No to, a nie, nie z tyłu, stąd. No to dostałem obrażenia z tyłu i nie zauważyłem przez to, że typ wychylił. No nic, zdarza się. Także dzisiaj będzie trochę rakowy gameplay z tego kara, wybaczcie. I co? I, i nie chcą po prostu płacić za, wiecie, czyjeś antycheaty. Hmm. I dlatego to tak wygląda, kurde, że nie mamy antycheata porządnego. Ale to tylko na nich się źle odbije, no bo w końcu będą musieli albo poprawić swojego, e, albo rzeczywiście kupić czyjegoś antycheata. Chyba będę musiał założyć jakąś lunetę snajperską na tego kara. Bo tak to to zabawa wchowanego, czy nie wchowanego, tylko kurde w takie strzelanie z mechanicznego jest dosyć problematyczna. O, siema. Gdzie lecisz? Już się nie pokażę chyba, no dobrze. No szkoda, może by się udało. Dobra, wiecie co, ja sobie dodam ten celownik snajperski, bo to rzeczywiście nie ma sensu. Mm, o ile mam? Mam snajperski, elegancko. Tylko oczywiście muszę zginąć najpierw. A, tylko że mamy Defcona, no właśnie, ten cheater wszystkich zabija, nie mogą nawet przejąć jednej tej. Dlatego nawet nie puszuję tego, żeby to może trochę potrwało. Nie wiem, czy z cheatem to jest sens w ogóle.
Nasi przeciwnicy też się tak szczerze za bardzo nie starają w ogóle przejmować tych wszystkich rzeczy. Tutaj druga sprawa, że no na, na tej bitwie naziemnej też mają mniej H P nasi przeciwnicy, bo nie ma pancerza. Po prostu. O, to nie ma opadu kuli tak praktycznie. Nie wiem, ile metrów tam mniej więcej jest, może z, ze sto? To jest ciekawe. No, do, no właśnie, druga sprawa, że niepotrzebnie się bawię z, z tym karem, bo przecież tu są... Nie ma pancerzy, nie ma tak dużo zdrowia na przeciwniku. O, C nam przejęli, no dobrze. Na D chodźmy. Lunetą snajperską. A może być troszkę lepiej. Wydaje mnie się. Aight, I'm a head out. Spoko, nie ma problemu. O, chyba wyszedł cheater, bo jest siedemnaście teraz najwięcej zabójstw. O, halo, skąd? Nie wiadomo. Dobrze by było wejść na jakiś wyższy punkt do zonie. Też mi się tak wydaje. Słuchajcie. O, super, nie trafiłem go. To ciekawe. Pedzik. O, i to jest bardzo ciekawe. Gościa trafiłem w łeb, chyba ewidentnie. Chyba że był ten delikatny opad kuli. Chyba nie trafiłem go w głowę, po prostu. Muszę to przetestować po prostu. Wejść, zobaczyć, czy w ogóle da się wejść na, na takie lobby customowe właśnie z tą mapą wielką z y, bitwy naziemnej. Zobaczyć na Warzone, ile to jest mniej więcej metrów do tego miejsca, gdzie będę to testował wszystko. I wtedy zobaczyć, kurde bele, czy naprawdę zdejmę na jednego hita, bo wszyscy mówią, że tak. Więc no jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Typ sobie kampi gdzieś po prawej tam. To jest, to jest dobra opcja. W ogóle wszyscy w tym budynku, nasi sojusznicy. Co jest? Czterech sojuszników tu jest, a punkt nieprzejęty. Nie, no to spoko generalnie. Znaczy no, powiem szczerze, że pewnie mają tak wysrane jak ja na to wszystko, na te punkty. No bo większość ludzi tak gra w koda, to nie da się ukryć. Stety bądź niestety, ale sami widzicie, że ja robię dokładnie to samo. Ale jestem lebiega, nie? Trochę tak. Trochę tak, nie mówię, że nie.
Szczególnie, że tak jak mówiłem na odcinku z Lechem, że ja tym karem praktycznie w ogóle nie gram. Czasami się zdarzy oczywiście, ale generalnie ze snajperkami mało gram. Ja jestem typem, wiecie, gun and run. Więc ja jeżeli już, już z czymś gram, to jest właśnie karabin szturmowy, a najchętniej to S M G. Tylko że kurde, na tych wszystkich normalnych trybach, gdzie... O, czemu mnie tu przerzuciło? Halo, proszę mnie nie zabijać. A że na tych wszystkich trybach, gdzie ludzie mają więcej H P niż na hardkorze, to znowu pistolety maszynowe nie są tak potężne. Gdzieś ten snajper był tutaj, nie? Na dachu. Dawno temu, ale to pewnie dawno i nieprawda. Siema. Ale zdążyłem wysadzić, to się szanuje. Peace game, man. Lazy bastards. No cóż, tak bywa. O, jaka szkoda. No cóż. A przegraliśmy w ogóle z cheaterem. Nieźle. O, znowu pięćdziesiąt jeden ktoś zrobił fragów. Ciekawe, czy to był cheat, czy, czy nie. Może nam pokaże. Kilkama z czołgu. Ostatnie zabójstwo, dobra, to nieistotne. Już myślałem, że zabił tego spadochroniarza. Ale to z jego teamu było tak czy siak. No osiem na trzynaście, dobre statystyki, Dozo, naprawdę nieźle ci idzie. Yy, brawo. To, to, to jest subcio. W ogóle na tym trybie naziemnym są trzy mapy. Jest właśnie port, na początku było Quarry w ogóle, znane z Warzone'a również i znane również z Warzone'a Farmland. E, więc jeżeli się zastanawialiście, jak właśnie wyglądają te mapy, to na wojnie naziemnej właśnie to tak wygląda. I na realizmie pewnie to wszystko jest to samo, tylko w nocy i na tych zasadach, co widzieliście w ostatnim odcinku multiplayera. Bo powiem wam szczerze, że nie grałem jeszcze na realizmie w wojnę naziemną, więc w sumie to dla mnie też będzie nowe. A, no właśnie, i jeszcze ten, yy, to miasto z Warzone'a, Jezu, jak ono, jak ono się nazywa? Downtown po prostu. Okej, no właśnie, Downtown też jest, yy, też jest jako, jako mapa do wojny naziemnej. I nawet na niej zagramy. Subcio. I właśnie, skoro realizm, to czy będzie w nocy? Jestem ciekaw. Nie, nie będzie w nocy. Jest po prostu realizm. Był kiedyś hardcore, z tego co pamiętam, na wojnie naziemnej, ale nie grałem akurat wtedy w koda. No bo też jak nagrywałem na kanał, wiecie, jakieś tam Isaki i tak dalej, to się skupiałem na tym. Serio, nie mogę się tu stropić na nich? Nie mogę, bo to przecież nie jest mój teammate zielony. E, to jak nagrywałem Isaki, to nie za bardzo miałem w ogóle czas grać w koda. I to też przyczyna, dlaczego mi tak słabo idzie w F P S-y, bo w ogóle od F P S-ów miałem przerwę cztero-pięcioletnią. I kurde, no trochę tego skilla straciłem, bo, bo skromnie się przyznam, że byłem lepszy, nie? Jakby no w koda od czwórki, czyli tego pierwszego Modern Warfare'a do Ghostów, Myślę, że spokojnie miałem przegrane siedem osiem tysięcy. Ja wiem, że to, to i tak nie jest jakoś turbo dużo, ale, ale mniej więcej tyle. Kurde, no już strzeliłem w typa, co jest? Z M cztery strzelał. No to zupełnie zrozumiałe. Chodźmy może tu się przejdziemy, kurde, tym karem, bo tak na blisko się bawić to bez sensu. No, więc tak to wygląda i chciałbym, kurde, tego skilla troszeczkę podreperować. Nie mówię, że nie. Oho. Skąd? Dobra, tam do mnie strzela już jeden. Aj, cholera. Dobra, warzywo totalne z tym karem.
Ej, Dozo, to dlaczego Leszkowi mówiłeś, jak ma grać karem? Przecież Leszek umie lepiej od ciebie grać, to czemu ty w ogóle możesz tak mówić, co?
No ja wam tylko zdradzę taki sekret, że generalnie to w krajach zachodnich, europejskich, czy Ameryce, czy też w niektórych krajach azjatyckich generalnie istnieje coś takiego jak wolność słowa i generalnie można mówić wszystko o wszystkich i o wszystkim, dopóki nie cierpi na tym czyjaś wolność, dobre imię, no po prostu dopóki kogoś bezpodstawnie na przykład nie oskarżamy o coś, nie obrażamy, nie kłamiemy na jego temat, to generalnie możemy mówić o nim wszystko, co chcemy. Jeżeli jest to nasza opinia, to oczywiście możemy swoją opinię wyrażać, dopóki ona nie szkodzi po prostu drugiemu człowiekowi, bądź danej instytucji, wiecie, osobie prawnej i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chodzi o jeszcze jedną sprawę, to też zaznaczę, że nie każdy rusznikarz jest wyborowym snajperem w każdej armii, nie? Także jakby generalnie ci, co tworzą bronie i je tam personalizują, może nie personalizują, ale no tworzą chyba najlepsze słowo w tym wypadku, wcale nie muszą być wyborowymi snajperami, nie? Także jakby no. Mam nadzieję, że, że troszeczkę wyklaryfikowałem sprawę. Jeżeli nie, no to polecam tak, nie wiem, pomyśleć troszeczkę o tym właśnie w tych kwestiach i generalnie to tak wygląda. Swoją drogą, jeżeli zrobił mi się taki strasznie wojenny kanał, to... O, serio zginąłem od takiego upadku? W Warzone bym, bym nawet obrażeń nie dostał. Ale okej. Okay. To polecam wam film, który się nazywa Mina. Jeżeli lubicie takie klimaty wojskowe, znaczy to nie jest taki, można, znaczy jest w klimacie wojskowym, jasne, bo chodzi o dwóch wyborowych, znaczy o wyborowym snajperze, jest i o jego tam e, drugim człowieku, który zwykle towarzyszy właśnie takim wyborowym snajperom, a właściwie zawsze towarzyszy, no, który wykrywa cel, identyfikuje i tak dalej, a snajper wyborowy to po prostu oddaje strzał. No ale generalnie chodzi o to w filmie, że właśnie tych dwóch panów poszli sobie na misję, mieli kogoś tam zlikwidować, no ale generalnie misja się schrzaniła, jak to zwykle w filmach bywa, no i musieli improwizować i kurde bele weszli na pole minowe.
I cały film jest właśnie o polu minowym, także bardzo polecam. Film jest nie tyle wojenny, co właśnie chciałem zaznaczyć w pewnym momencie, ale oczywiście się pokićkałem w tym, co mówię. Nie tyle wojenny, co po prostu taki, można by powiedzieć, życiowy, że ta mina to jest świetnie w filmie ukazana jako taka, e, nie alegoria, kurde, tam jest dobra. Mhm, w tamtym oknie. E, to, ta, ta mina może reprezentować naprawdę wiele rzeczy i to wszystko zależy od kontekstu i generalnie bardzo dobry film, polecam z całego serduszka. Bo coś, co może nam się wydawać, kurde, wcale nie groźne, albo właśnie coś, co może wydawać nam się bardzo groźne, finalnie okazuje się, kurde, taką błahostką, że szok. I do tego te wszystkie właśnie sytuacje, uczucia, podejmowane przez nas decyzje w obliczu właśnie tej sytuacji, która nam się pierwotnie wydaje być bardzo groźna, zostają podejmowane, zosta- zostają podjęte w bardzo nieprzychylnych warunkach, właśnie pod wpływem stresu, strachu. Kurde, no czemu ty się patrzysz tam na ulicę, no? A widziałeś mnie, dobra, to rozgrzeszam. Um, I to właśnie wpływa na nasz pogląd sytuacji i, i na samą sytuację, takie podejmowane na, na szybciochu nasze decyzje. Kurde, proszę mnie nie zabijać w ten sposób, bo to bardzo niemiłe. Strasznie nie lubię ginąć od razu, jak się odrodzę, jest to po prostu coś koszmarnego. Tam sobie jeździsz po ulicy tym czołgiem, ale już nie ma tej pani u góry. No, także to, to jest właśnie yy, wojna naziemna, czyli kampienie na dachach, nie? Z każdym możliwym karabinem. Ja dlatego nie gram w wojnę naziemną, nie? I dlatego nie za bardzo lubię Battlefielda z tego samego powodu. W Battlefielda jakoś nigdy więcej nie grałem. Yy, grałem u kolegi, jak byłem jeszcze dzieciak, ale wtedy już mi się nie spodobał za bardzo, ale ostatnio jak wyszedł, ostatnio, no to chyba ze trzy lata temu, nie? Wyszedł ten Battlefield jeden, to postanowiłem sobie kupić, pograłem trochę, ze sto godzin, dwieście. I jakoś nie przypadł mi do gustu zupełnie. Po prostu formuła Battlefielda mi nie przypadła, że właśnie takie kurde ganianie się po olbrzymiej planszy, gdzie większość leży gdzieś na ziemi, czy to wcelowana, czy to, czy to w jakiś inny sposób kampiąca. Ja po prostu jestem przyzwyczajony do tego stylu gry z właśnie Call of Duty. O, serio, nie dostałeś? Super. A, ale chyba rozwaliłem. To śmiesznie.
Także po prostu jakoś do Battlefielda nie przywykłem. Nie, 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 nie wyparł na mnie, nie wywarł na mnie takiego wrażenia jak Call of Duty. Czy to nie jest przeciwnik? Nie, to nie jest przeciwnik. Tagu nie widziałem tej kropki. No super, kolega sobie pojechał na tym kładzie. Fantastycznie. O, halo, da, zabierz mnie. Dawaj, dawaj. A, jeszcze się schylił po mnie, jaki miły. To bardzo było miłe. Na wojnie naziemnej też mamy spadochron, jakby co. Więc to też jest jakaś tam przydatna informacja, podejrzewam. Aj. No właśnie, mogłem się przesiąść. Albo wyskoczyć. Raczej przesiąść. Serio nic nie mamy? Kurde, trzeba coś poprzejmować, nie? No lepiej, lepiej kampić na spawnie z H D R-ką, to prawda. E już przejmą. Spoko. Także no tutaj za bardzo mojego skilla nie ujrzycie, nawet gdyby istniał. Na wojnie naziemnej to niestety to nie moje klimaty. O, zabiłem go. Ups. Dobra, nie, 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 nie. Nie będę się tłukł, kurde, z wielkim wozem opancerzonym. Bez przesady. Nie mam ani L K M-a, ani wyrzutni rakiet, więc może niekoniecznie. A zaraz przegramy tak czy siak, więc cóż zrobić. Dobre statystyki, cztery na dziesięć, to jest to. To tak należy grać, nie? Tak mi się wydaje, że, że to była jedna z najlepszych gier w moim wykonaniu. Wcale się nie wstydzę wrzucać tego na kanał. X D. Już widzę te, te komentarze. Dozo, może nauczysz się grać. A ja mówię, yy, wal się. Tak ci powiem. Yy, Pokaż swoje statystyki, o. Kim ty jesteś, by mnie oceniać? Jak to mi niektórzy mówili pod filmem o Izaku, kim ja jestem, żeby oceniać Izaka. No to kim ty jesteś, żeby mnie oceniać? O, tak ci odpowiem. No cztery na dziesięć, to, to, to dobrze poszło, Dozo. Dobrze doszło. Powinienem grać na, na, na tym multiplayerze, na wojnach naziemnych i tak dalej pod jakimś innym nickiem, żeby wstydu sobie nie przynosić. No dobra, dzięki wielkie, za, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subie, pamiętajcie o łapce w górze, odwiedzeniu Facebooka, Discorda. No i zapraszam na przyszłe odcinki. Dzięki wielkie i dozo.